Dobry wieczór Państwu. Co mogę powiedzieć o tym meczu? Myślę, że kibice, którzy byli na tym meczu, widzieli, że był to mecz bardzo szarpany, nierówny, grany falami przez jedną, jak i przez drugą drużynę. Na całe szczęście na koniec my wychodzimy z tego meczu zwycięsko i to bardzo cieszy. Zostawiłem tutaj troszkę swoich, jakby to powiedzieć, swojej pracy, no nazwijmy rzecz po imieniu. Kilku graczy, trzech graczy, Szymon Osipik, Maciek Szewczyk i Franek Janus, to są gracze, którzy byli w zeszłym roku razem z nami, razem ze mną, więc też trochę to serce było podzielone, zwłaszcza że też muszę powiedzieć, że kibice Żaka, którzy dopingują Żaka, wiem, że również w innych meczach są za nami i bardzo, bardzo mnie oraz moich zawodników oraz moich graczy wspierają, za co jestem im bardzo wdzięczny, a także za to skandowanie mojego nazwiska przed meczem było bardzo przyjemne i bardzo, bardzo się z tego cieszę i bardzo dziękuję tym kibicom. Nie chcę mówić z imienia, bo czasu by nie starczyło, ale naprawdę wszystkim dziękuję, kibicom i kibickom, bo tam też również jest między innymi pani Paulina. Ale chciałbym też dodać na sam koniec, jest mi troszkę przykro, że Żak Koszalin, gdzie tutaj pracowałem 2 lata, zaczyna sezon od 5 porażek, ale doszły mnie słuchy i mam nadzieję, że są prawdziwe, że tym razem nie ma obcinki pieniędzy za porażkę czy kar finansowych, tylko są, zamiast kijka jest marchewka i wiem, że za ten mecz drużyna gospodarzy miała obiecaną premię. Przykro mi, że nie wyszło. No, ja też biję się o swoje stanowisko, o pracę dla moich graczy. Dlatego chcę powiedzieć, że w tym kierunku, jeżeli Żak będzie szedł, bo widzę, że w takim razie odrobili zadanie domowe, skoro nie tylko kijek, ale można też troszkę inaczej motywować chłopaków, co też widać po dzisiejszym wyniku. Przegrali otwarty mecz 2 punktami, można powiedzieć, że też pechowo. Niech to idzie tak dalej i liczę na to, że Żak, który jest głęboko w moim sercu, że Żak utrzyma się w lidze, bo tego życzę organizacji, a także ludziom tutaj pracującym w tej najniższej piramidzie. Wcześniej był Zbyszek Pietrzak, jest pan Krajewski, jest też Maciek Szewczyk, Eryk Naczelnis, którzy robią świetną robotę. Nie wiem, czy pan Radek Grabski dalej pracuje. Niech to idzie, niech ci ludzie tutaj młodzi przychodzą i niech ta liga się utrzyma dla właśnie tych młodych chłopaków, których wyniki też śledzę i obserwuję i idzie to jak najbardziej do przodu.
To wszystko, co chciałem powiedzieć. Dziękuję.
Dobry wieczór, to ja może trochę krócej. Weszliśmy w mecz ogólnie bardzo, bardzo dobrze, mimo że jechaliśmy w dzień meczu, podróż też nie krótka, to byłem lekko zdziwiony, jak dobrze w to spotkanie weszliśmy po podróży. No ale drugą połowę zaczęliśmy dość, dość kiepsko i ten wynik był do końca praktycznie na styku. Już w pewnym momencie nawet Koszalin wyszedł na prowadzenie. Z mojej strony personalnie cieszę się, że wygraliśmy te zawody, że ja też już powoli wracam do zdrowia i że jako drużyna będziemy się jeszcze bardziej zgrywać, bo tak jak wspomniałem gdzieś już wcześniej kiedyś, tego zgrania jeszcze do końca nie ma, ale wiem i wierzę w to, że jak już wszyscy się zgramy i wszyscy będziemy zdrowi, to ten zespół naprawdę jest w stanie w niektórych meczach, gdzie nie będziemy w roli faworyta, zaskoczyć. Cieszę się ze zwycięstwa, bo tutaj też miałem ukryte znaczenie w tym spotkaniu, więc cieszę się, że dobrze się pokazałem i
I że wygraliście.
lecimy, i że wygraliśmy. Dziękuję bardzo.
Jakie to znaczenie?
To kto ma wiedzieć, ten wie, jakie było ukryte znaczenie. Ja nie będę mówił tego na głos, więc niech pozostanie ukryte.
Dla siebie.
Ten rzut za 3 punkty to taka wyjątkowa sytuacja, czy jednak już miałeś wiele takie trafienia?
Na koniec pierwszej połowy.
Nie, to szczerze ten rzut był... Takie rzuty są łatwiejsze dla mnie niż jeżeli miałbym mieć otwartą pozycję i 10 sekund na oddanie rzutu, bo wiem, że przy takim rzucie nie mam nic do stracenia i ewentualnie nie będzie bury z ławki.
Nigdy nie mam tego. Ale mogę powiedzieć za Mateusza, że no, grał kiedyś 2 lata u mnie w młodzieżowych grupach Dąbrowie Górniczej. Zdobywaliśmy brązowy medal Mistrzostw Polski U18. To jego charakterystyka była taka, że im trudniejszy rzut, tym łatwiejszy dla niego. Im trudniejsza pozycja, tym łatwiejszy rzut dla Mateusza. Tak zawsze było i widzę, że dalej tak jest.
Panie trenerze, ja pozwolę sobie dopytać, bo mówił Pan już o pewnych motywacjach finansowych, potencjalnych, jakie mogłyby być, ale w związku z tym, że w zeszłym sezonie było dużo kontrowersji wokół tego, jak zespół funkcjonował wokół klubu, dla Pana to zwycięstwo ma jakiś taki podwójny smak.
Tak, ma podwójny smaczek, ponieważ pracowałem tu 2 lata i tak jak mówię, no rozstałem się z klubem w dosyć takich, powiem szczerze, niedżentelmeńskich okolicznościach i o to mam duży żal. Ta zadra pozostanie w moim sercu jeszcze prawdopodobnie długo, bo wszystko może się zdarzyć, ale prezesem, trenerem się bywa, człowiekiem się jest i to mnie bolało, dlatego taka moja ekspresja na koniec meczu. No, dla mnie to zwycięstwo smakuje podwójnie i nie dlatego, że komuś chcę zrobić na złość, tylko dlatego, żeby ktoś po prostu się ze mnie nie śmiał i nie wytykał palcami, a dobrze, że go tutaj nie ma, bo my z nim wygraliśmy. No, jest jeszcze mecz rewanżowy, na który również się przygotujemy. Każdy mecz traktujemy poważnie, ale proszę mi uwierzyć, tutaj spotkałem w Koszalinie bardzo wielu życzliwych ludzi, bardzo wielu ludzi, którzy mi pomagali, którzy mi dopingowali. Z hejtem też się spotkałem, ale to wszędzie jest w Polsce. Natomiast to, co wcześniej wspomniałem, ja Żaka Koszalin mam naprawdę głęboko w sercu i życzę naprawdę dobrze tej organizacji, ludziom, zawodnikom, bo to jest sport i uważam, że oni są głównymi aktorami widowiska i chcemy, żeby dalej tak było bez żadnych jakichś kontrowersji i złośliwości ze strony innych.
Panie trenerze, bo już poza tymi wszystkimi aspektami o meczu, to może o meczu, bo dzisiaj tak ten mecz miał dużo sinusoidy, raz wy, raz Żak.
No, tutaj najważniejszy dla nas był matchup. Kto kogo będzie krył. Mieliśmy charakterystykę zawodników, znaliśmy mocne i słabe strony przeciwników. Świetny scouting zrobił mój asystent Sławomir Sikora, ale także posiłkowaliśmy się opiniami byłego mojego asystenta z Koszalina, Tobiasza Łukaszyka, który świetnie pracuje i sprawdza się w mieście szkła Krosno i też mu tutaj mogę podziękować, bo dużo dał takich cennych uwag. Jeżeli chodzi o mecz, no bardzo dobrze broniliśmy w pierwszej połowie. Naprawdę dużo takich, mimo tego, że drużyna przeciwna dała 13 zbiórek ofensywnych. To jest bardzo dużo. Do połowy to jest no, niesamowita, niesamowita ilość, a w drugiej połowie 6. No, gdybyśmy to zatrzymali na 12 zbiórkach ofensywnych, też troszkę za dużo, ale już by było dobrze. A tu jest 18, 19 zbiórek, ale na całe szczęście po tych 13 zbiórkach ofensywnych drużyna gospodarzy zdobyła tylko 5 punktów, bo jeżeli by wykorzystali więcej tych sytuacji, no to by było na pewno nerwowo, ale muszę dodać, dorzucić łyżkę dziegciu. Musimy przeanalizować to, jak szybko w trzeciej kwarcie daliśmy gospodarzom wrócić do gry. No to nie może się zdarzyć, bo to jest złe i miałem takie déjà vu z meczu z Inowrocławiem. W Inowrocławiu również wygrywaliśmy, również prowadziliśmy przez 32 minuty, a wracaliśmy na tarczy i to na pewno muszę poprawić w grze swojej drużyny.